Cześć siemanko, tutaj Xalion, a to kolejna aktualizacja paczki oznaczona numerem siedem. Ostatnia paczka została wydana dwudziestego dziewiątego stycznia, dzisiaj mamy dziewiątego lutego i e, na to wychodzi, że jest kolejny update. E, tym razem mniejszy, dużo mniejszy, zaktualizowano kilka modów, dodano jeden mod. E, oczywiście wszystkiego się dowiecie ze strony X-Packa, tak samo jak tutaj pobieracie standardowo paczkę, wchodzicie w download, e, a następnie klikacie ten oto zielony magiczny przycisk. E, jeżeli chodzi o changelog, przeczytam wam już go teraz, w zasadzie to przeczytajcie go sobie sami. Zaktualizowano standardowe mody, Gregtechy, Ars Magiki i tym podobne Galacticrafty. No i dodano mod, o który prosiła mnie naprawdę masa osób, mod Chisel. E, niestety ten mod wymaga tego, że musicie przenieść swój świat. E, dlaczego będą występować bardzo częste crashe e, związane właśnie z dodaniem Chisel, jak i z poprzednią aktualizacją. E, jeśli oglądacie mojego X-Packa, to wiecie, że czasami właśnie zdarzał mi się crash, po prostu crash wyłączał mi się Minecraft. To było spowodowane e, aktualizacją numer sześć. Dlatego zapraszam tutaj do obejrzenia tego poradnika i przeniesienia sobie świata. E, no i co? Przejdźmy może do e, samej instalacji paczki. Standardowo ściągamy ją, mamy ją tutaj. E, oczywiście ja standardowo zalecam e, usunięcie starych pliczków i wgranie nowych. Oczywiście save'y możecie sobie zostawić, e, żeby je później przenieść, bo tak jak powiedziałem, nie będą stare save'y działać poprawnie, więc co? Zaczynamy. Usuwamy stare, stare wszystko i wgrywamy nowe dane z archiwum, e, które pobraliście e, ze strony x pack kropka p l. No i w tym czasie można już sobie w zasadzie e, wejść na stronę download i skopiować regułkę. Chyba że używacie innej, bo ta jest stosowana w zasadzie do e, ramu cztery giga. Także, także tak, teraz niech to nam się jeszcze dokończy robić. E, paczka będzie się włączała naprawdę długo. E, to nie jest ani wina moja, ani wina Bartosza, który pomaga mi robić paczkę, e, tylko to jest wina Gregtecha. Gregtech wprowadził e, pewne coś do swojego modu, e, wow, e, który, które właśnie to coś powoduje, że naprawdę e, sprawdza mm, kilka rzeczy po prostu gregtech podczas włączania się już. No i niestety e, powoduje to strasznie długie włączanie się. Mm, także tak, changelog załatwiony, teraz już możemy w sumie włączyć e, Minecrafta, także już wcześniej kliknąłem, teraz on się włączy. E, standardowo się zalogujemy e, do konta Minecraft, czyli mm, w moim przypadku jest to taki nick, hasło wam standardowo nie podam. Okej. O, fuck, coś źle wpisałem chyba.
No bez jaj. No, teraz wszystko działa. E, no i standardowo tworzymy sobie nowy profil, bo tamten żeśmy usunęli. W moim przypadku sobie również zmienię rozdzielczość. E, standardowo use version x-pack, release x-pack, J V arguments, wklejamy tamte. No i co? To byłoby na tyle. Tu sobie zmienię jeszcze na x-pack na przykład. Save profile. E, no i, no i, no i, no i wybieramy go, klikamy play. I Minecraft się teraz będzie włączać. Mnie około to trwa trzy cztery minuty, e, więc ja was tym nie będę męczyć, e, tylko po prostu, e, zrobię małe cięcie. No i troszeczkę to trwało. E, Minecraft się już, jak widzimy, załączył. E, jeszcze tym bardziej, że teraz w tym w trakcie jakby nagrywam, prawda? No to, to już tym bardziej w ogóle e, masakra. Sobie zmniejszymy G U I scale, żeby tu mi nic nie, nie przeszkadzało. E, ustawię sobie moją standardową tutaj to wszystko. No i co, wygenerujemy sobie jakiś e, przykładowy świat, żeby pokazać wam, że wszystko ładnie, pięknie działa. E, no i co, wtorkowy odcinek już będzie na X-Packu numer siedem. E, podłogę, znaczy podłogę, sufit, e, sufit raczej już dokończę. Także będzie wszystko już w porządku. Moje e, odkrycia sobie również przeniosę, a wam oczywiście życzę miłej gry na paczce. Teraz tylko niech mi się jeszcze wczyta ten teren. O, to nagrywanie tak zamula, w ogóle ten komputer jest już tak zamulony, ale to nie jest temat na ten odcinek. Na ten film w zasadzie. O, już słyszymy strusie, czyli coś, co najbardziej e, przeszkadza w, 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 w wiecie w czym. O, jeb, jeb, jeb. Tu się rozlało coś. No oczywiście syf. No i jak widzicie, wszystko pięknie, ładnie działa. E, Ars Magica działa, wszystko działa. Mm, mam tylko nadzieję, że mój świat będzie taki jak był, że tam mi się w mój biom nie wrąbi jakiś biom z Ars Magici albo coś w ten styl. E, a tymczasem ja wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie o komentarzu, o ocenie. E, wpadnijcie na Facebooka, tam zawsze wszystko e, o wszystkim informuję. Także trzymajcie się, do zobaczenia, miłej gry na update numer siedem. Cześć!